Dobrze, dobrze, dobrze.
I sadzimy te symboliczne drzewo. Sami mówiliście, że tam pod szkołą zbyt wiele miejsca nie ma. Nagle się może okazać, że będzie zbyt duże i tak dalej. Więc uzgodniliśmy, że te drzewo posadzimy tutaj, a wy będziecie mieli nad nim pieczę. Ten największy, mówię, etap sadzenia lasu już mamy za sobą. W tej chwili uszykowana jedna ładna sadzonka jest bardzo długowieczne.
O! To do końca szkoły nam wystarczy.
Nie jest ich dużo. Nie jest ich dużo, ale jest bardzo długowieczny.
Popatrz, jakie korzenie mają. O!
Ja postaram się teraz ustawić jakoś, a wy, jeżeli, znaczy powiem tak, po kolei postarajcie się troszeczkę obsypać tą ziemią tutaj
Dzień dobry.
Klaudusia, podejdź.
naokoło.
O, kochanie,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
wsypujemy tam Karolinka.
Każdy,
Można zobaczyć aparat?
Karolina się boi
jeżeli
Nie teraz,
pobrudzić ręce.
chce
później, bo teraz zdjęcia
Karolinuś, chodź.
mieć tą satysfakcję, że właśnie uczestniczyło,
robię, tak?
To jest nasze drzewo.
troszeczkę tej ziemi podsypie.
O!
To jest wasze drzewo.
<laughs> Ślicznie, Karolinka.
Poczekajcie chwileczkę.
Karolinuś, a pójdź jeszcze drugą Karoliną.
Tu może jakaś koleżanka jeszcze weźmie troszeczkę teraz jeszcze. Poczekajcie chwileczkę, zrobimy to na dwa razy. Weźmiemy trochę wody jeszcze.
O! Poczekaj, Klaudia. Zaraz poczekaj.
No, trzymaj.
O! Ślicznie. Kamilek, co robimy?
Dobrze, teraz poczekajcie. Nie, w tym błotku tam nie. Rąk.
Ja?
Oj, oj, oj.
Po co dzisiaj tu przyjechaliście?
Żeby posadzić drzewko.
Dyplom w takim podziękowaniu,
I trudno się sadzić drzewko?
Nie.
żeście te najważniejsze drzewo w tym lesie
A co trzeba zrobić?
Wykopać dziurę.
posadzili.
I?
Sadzić. I zasypać piachem.
I? I na końcu?
Podlać.
Podlać. Będziecie odwiedzali drzewko?
Tak.
Tak?
Jak wyrośnie.
Rafał, chodź, na razie siadamy, zrobimy kiełbaski.
I trzeba będzie stać.
Dlaczego tu dzisiaj przyjechaliście Państwo?
Możecie.
Przyjechaliśmy, bo prowadzimy w tej chwili w placówce. Przystąpiliśmy do takiego międzynarodowego programu Szkoły dla Ekorozwoju. I w ramach tego programu realizujemy takie aktywne nauczanie poprzez działalność też taką praktyczną. Treści związane z ochroną środowiska, ekologią, prowadzimy zadania w ramach zrównoważonego rozwoju. No i właśnie ten przyjazd tutaj to jedno z przykładów takich działań. Prowadzimy bardzo dużo wycieczek, na przykład w tym roku to już jest 7. wycieczka, zaplanowanych jest jeszcze 5.
Smacznego!
Bartuś! Oj, przepraszam, Bartoś!
Doba.
Las.
Las?
Tak. Daj, usiądź. Daj.
A spotkaliście jakieś zwierzę?
Nie. Nie.
Nie.
Tak.
A kiełbaska jest pyszna?
Tak.